Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Kurde.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
O kurwa, ale dobre. <laughs> Dobra, czekajcie. Ej, to jest dobre. To jest dobre, dobre. Nie będę na to gotowy. Ale ej, ej! Policzki mi idą w górę, bo tu czuję kiwi. Tu. Tu czuję takie szczęście. <laughs> Było ciężko.